Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Age of History dwa. Dzisiaj, zgodnie z waszymi sugestiami w komentarzach, kontynuujemy serię, w której podbijam państwa na daną literę. W ostatnim odcinku losowałem literki i trafiłem literkę A, no to dzisiaj stwierdziłem, że pójdziemy sobie alfabetycznie i spróbujemy podbić państwa na literę B. Z tego co pisaliście w komentarzach, bardzo wam się to podobało, a więc Vox Populi, Vox Dei. Kim ja jestem, żeby tego nie wykonać? Ale moi drodzy, jeszcze jedna mała uwaga, zanim zaczniemy. Zostawiliście mi naprawdę mnóstwo wyzwań, obiecałem jeszcze kilka odcinków wspierającym. Spokojnie, doczekacie się tego. Mam drobne opóźnienie przez to, że teraz byłem chory. Zresztą w sumie dalej jestem, ale jest już naprawdę lepiej, czuję się w porządku. E, wszystkie te odcinki trafią na kanał, tylko proszę was o jeszcze parę dni cierpliwości. Każdy stopniowo będzie miał swój odcinek. E, niektóre wyzwania połączę w jedno, po prostu jest ich za dużo. Ale mówię, doczekacie się. Jeśli chodzi natomiast o państwa na literę B, to jest ich trochę na świecie i są to Bahamy, Bahrajn, Bangladesz, Barbados, Belgia, Belize, Benin, Bermudy, Butan, Białoruś, Birma, Boliwia, Bośnia i Hercegowina, Botswana, Brazylia, Brunei, Bułgaria, Burkina Faso, Burundi. Nie będę losował państwa, którym będziemy robić to wyzwanie. Stwierdziłem, że wybiorę je sam. Od razu wam mówię, nie będę robił tego Bahamami, bo nie mam jeszcze na to psychy, więc zrobimy to sobie dzisiaj Bułgarią. Bułgaria nie należy do jakichś najsilniejszych państw, ale myślę, że będzie ok wyborem. E, ona ma też sporych rywali, w sensie ma Rumunię, Grecję, Turcję i zaraz tu jeszcze jakaś Ukraina, Włochy mogą zagrozić, dlatego mówię, wybór pada na Bułgarię. Aha, jeszcze jedna rzecz. E, zmniejszam agresywność A I. Nie dlatego, żeby mi było łatwiej, zmniejszę do siedemdziesięciu procent. Chodzi po prostu o to, że wielu z was pisało, zapomniałem na przykład o podbiciu Albanii. Nie, nie zapomniałem o podbiciu Albanii. Albanii w tamtym momencie nie było już na świecie. Patrzyłem na końcu listę państw i wszystkie państwa na literę A, które w tym momencie istniały na świecie, podbiłem. I tak samo będzie to wyglądało w tym wyzwaniu. Dlatego zmniejszam agresywność A I, żeby te państwa po prostu mi nie poznikały i żebym mógł je spokojnie podbijać. Drugą uwagą jest to, że zwiększam poziom trudności, mm, dobra, niech będzie legendarny. I jeszcze jedna sprawa, będę podbijał też inne państwa, najwyżej je na końcu wyzwolę. Bułgaria to akurat przypadek, że jest dużo państw na literę B, więc mogę sobie na to pozwolić, ale jak na przykład idziemy do literki F, gdzie są cztery państwa na literę F, to będę podbijał też inne państwa, po prostu zrobimy imperium z krajów na literę F. Skoro wszystko jasne, to przejdźmy już do gry, bo szkoda czasu. Dobrze, jesteśmy już na Bułgarii. Podatki do góry, towary zostawię wysokie, bo i tak mało zarabiam. Badania chociaż troszeczkę do góry. E, I teraz punkciki. Ja to bardzo lubię chodzić w przyrost populacji. E, w sumie wszystko lubię chodzić, oprócz kosztu kolonizacji, bo na tej erze to mi się w ogóle nie przydaje. A w sumie pójdziemy maksymalnie w przyrost populacji i zobaczymy, co z tego będzie. Rozwiążę też sobie armię, bo pierwsze tury i tak muszę trochę hajsu pozarabiać. E, poprawiać relacje będę z Rumunią, Grecją.
i Turcją, albo nawet w sumie wiecie co, ze wszystkimi większymi sąsiadami moimi, tak żeby im nie przyszło do głowy mnie atakować. I pomyślmy, co tu jest najbliżej mnie na literkę B. No chyba Bośnia i Hercegowina. I mógłbym się teoretycznie na nią zdesantować na Mostar, ale myślę, że sobie przejdziemy przez Macedonię, Kosowo i Czarnogórę. Kurczę, ta Bułgaria to jest biedna jak sto pięćdziesiąt, jak mam być cztery. No dobra, ale podbijmy sobie teraz Macedonię. Ona nie jest co prawda na literkę B, ale muszę się jakoś dostać do Bośni. No, zresztą Bułgaria w okresie drugiej wojny światowej miała umowę z Niemcami, że oni przejmą Macedonię od Jugosławii i jeszcze od Grecji tutaj Macedonię Północną. Zagram kiedyś Bułgarią w Hearts of Iron, to będziecie wiedzieć, o czym mówię. Zresztą wiecie, jeśli graliście w Hearts of Iron. Dobra, teraz pora na Kosowo. Wielu myśli, że to nie jest państwo, czy bardziej uważa, że to nie jest państwo. Ja mam do tego dość e, obojętny stosunek. No, dlatego ja rozwiązałem ten spór, jak uważają, że Kosowo nie jest państwem, to dobra. Zabrałem mu niepodległość i tyle, proszę bardzo. No i może jeszcze Czarnogórę sobie zjemy. Nie chcę za dużo podbijać, bo nie chcę naprawdę wkurzać tych moich sąsiadów. Przecież agresywność A I jest na tyle niska, że raczej nie powinni się na mnie bardzo denerwować. Okej, to chyba będą już wszystkie państwa, eee, który, to będą już chyba wszystkie państwa, oprócz na literę B. Więcej postaram się nie podbijać. Dobra, po zajęciu tych państw postaram się teraz podbijać już tylko państwa na literę B. Więc zaczniemy sobie od Bośni, chociaż przydałoby się poprawiać jeszcze relacje z Serbią, tak myślę. I może jakiś sojusz bym sobie wziął. Spróbujmy pokonać Bośnię. Oho, no nieźle mi to wyszło, wypchnęli mnie stąd. Dobrze, już, front ustabilizowany, Bośnio, poddaj się proszę. Tak nie masz wielkich szans. Mamy ją. Pierwszy kraj z listy mogę wykreślić. Daj Boże teraz, żeby się Chorwacja nie zbuntowała. Chociaż w sumie może podbiję potem Chorwację, Słowenię, Serbię i Albanię, tak żeby to ładnie wyglądało. Ale to zobaczymy. Priorytetem jest zajmowanie państw na literę B. Oczywiście, nieważne czy zmniejszysz agresywność A I, nieważne co ustawisz, Polska z Ukrainą dalej się będą biły. To jest standardzik po prostu. Ciekawe, kto to w ogóle wygra. Ukraina chyba jest silniejsza. No jak patrzę na to, ile Polska ma wojen, to chyba Ukraina wygra. Ach, niedobrze, niedobrze. Szkoda, że w tej grze nie ma k-, tego, e, kanału Sueskiego, bo bym sobie przepłynął teraz na Bahrajn. No ale trudno, nie ma to nie ma. Musimy znaleźć inny cel. I w sumie w Europie państw na B za dużo nie ma, jest jeszcze Belgia tylko. Chyba że czegoś nie widzę. A, ziemniaczany król, oczywiście Białoruś. Ty, i jak ja się tam dostanę? Może Ukraina by mi dała przejście? Proszę, Ukraino, podziel się. Nie chcę. Dobrze, to zrobimy to inaczej. Zajmę Belgię, a potem zajmę Litwę i z Litwy zajmę Białoruś. Oby tej Białorusi nic nie zjadło, nic nie zjadło w tym czasie. Że mamy piętnaście tysięcy. Wątpię, żeby mi to szczerze powiedziawszy wystarczyło na Belgię, no ale spróbujemy. Jezu, jeszcze się zadłużam, jak nie wiem. Ale jakby mi się udało chociaż zająć jedną prowincję od tej Belgii, to już by było okej. Belgio, oddałabyś mi od razu tą prowincję jedną?
Mm-mm, nie oddałaby mi. Kurde. Się nie udało zdesantować. No to co, skipujemy tury i zaraz się desantujemy znowu. O! Oni tu przyszli! A jak oni tu przyszli? Mają od kogoś przemarsz? Czy się zdesantowali? Chyba zdesantowali i tego nie zauważyłem. A to dość szybko się zdesantowali, jak mam być cztery. Wydaje mi się, że ja płynąłem tam, dłu- tam dłużej. No dobrze, to teraz my spróbujemy wysłać te osiem tysięcy nasze. Chociaż coś mi się wydaje, że dalej to nie wystarczy. Dokładnie. Dobrze, trzeba by większą armię zrekrutować. To sobie pozbieram tak ze sto tysięcy. O, tylko że Belgia się desantuje, to moment. Okej, już po desancie. Mamy szesnaście tysięcy armii, to powinno wystarczyć. Jak nie wystarczy, to nie wiem, co zrobię. No serio? No zobaczcie, dopłynąłem już tu pod granicę z Belgią i akurat mi się skończyła wojna z nimi. No co za niefart. Dobra, to nie będę już czekał, biorę tą armię i płyniemy na Litwę. Bo i tak muszę się dostać do Białorusi, to już nie będę marnował tej armii. Znając moje szczęście, te dziesięć, te szesnaście tysięcy nawet mi nie wystarczy, żeby tą Litwę zająć. Chociaż może niepotrzebnie jestem pesymistą. No, stoimy pod Wilnem, to chyba upadnie. Git. Litwa zostaje przejęta przez Bułgarię. Nie wiem, co tu się w ogóle wyprawia. To na pewno z Polską trzeba poprawiać relacje i w sumie z Białorusią również. Mimo że chcę ją napaść, to udawajmy, że nie chcę. Tą armię też sobie rozwiążemy, bo mam za, ma-, za duży debet, boże, trzydzieści tysięcy na minusie, co za masakra. No dobra, na szczęście już jestem na plusie. Teraz tylko asymilować to i już będzie w porządku. Zastanawiam się w ogóle, jak ja podbiję Brazylię. Oj, no tak, jeszcze Boliwię. Hmm, to łatwe nie będzie. Znaczy Boliwia będzie łatwiutka, gorzej z Brazylią, bo ona jest ogromna. Muszę się troszeczkę porozwijać do tego czasu. No, jeszcze do Botswany się muszę dostać i ciekawe jakim cudem. Może przez R P A? R P A nie jest ciężko zająć, wystarczy te miasta zająć nadbrzeżne i brać, bierzemy na wasala i tyle. Albo bierzemy ziemię. Ty, Polska jednak wygrała tą wojnę. A, dobra, bo przyszedł Władimir ze wschodu i zjadł pół Ukrainy. Panie Władimirze, czy mógłby pan się uspokoić i ze mną poprawić relacje? Aha, rozumiem, e, Chiny to robią. W ogóle co Tajwan robi? Tajwanem też nagram odcinek, bo miałem kiedyś e, tam wyzwanie, bo ktoś mi pisał, żebym podbił Tajwanem Azję i nie ma problemu, zrobię to. Dobrze, mamy tu przy Litwie dwadzieścia jeden tysięcy. Próbujemy się teraz desantować na Belgię. Belgia kontra Bułgaria, runda druga. Daj Boże, żeby to wystarczyło. No pewnie, że nie wystarczy, jak zwykle. Trudno, będziemy się desantować do skutku.
A few moments later.
Nie ma sensu. Nie jestem w stanie podbić tej Belgii. Drugą wojnę przegrałem. W sensie nie przegrałem, tylko że nie udało mi się jej wygrać. To trochę różnica. Dobrze, spróbujemy podbić Białoruś w takim razie, jak nie jestem w stanie Belgii. A i zmarnowałem prawie sto tur na tą wojnę. W sensie na te dwie wojny. W sumie tę Białoruś to możemy podbić. Ty, Estonia mi wojnę wypowiada? Estonia, nie przeszkadzaj proszę, bo teraz chciałem iść na Białoruś. E, ale chciałem powiedzieć, że tutaj sobie zrobię zamki. Niech się też Białoruś wypali. Dopiero się w nią wbijemy. Dokonamy ofensywy. Estonia, bardzo cię proszę.
Musimy się teraz wstrzymać chwilę, bo mamy wyczerpanie wojenne. Z tego powodu się na mnie państwa rzucają, bo widzą okazję. Dobra, Białoruś, ja nie uwierzę, że ty jesteś silniejsza od Belgii. Dawaj na ring. No, z Białorusią poszło o wiele lepiej. Naprawdę nie mogę zająć całej. Wezmę ją na wasala. Zaanektuję sobie szybko. Mam nadzieję, że to jakoś nie wkurzy bardzo Rosji. Prawda, Rosjo? Lubimy się, co? Pakt o nieagresji dawaj. Dawaj, co się będziemy. Polsko, ty też dawaj. A co? Wiecie w ogóle, że Bułgarii, że obecni Bułgarzy wcale nie pochodzą stąd, tylko z mniej więcej stąd? Bułgarzy, Bu-, Bułgarzy pierwotnie byli ludem e, migrującym. Węgrzy też nie pochodzą stąd, gdzie teraz są. Również z Azji. Bardziej tej Europy Wschodniej, jeżeli liczymy do Uralu. Tak jeszcze się zastanawiam, czy mam coś jeszcze do podbicia w Europie na literę B, oprócz tej Belgii. Chyba nie, więc możemy iść do Afryki, bo jest tu takie piękne państwo jak Benin. Ono jest słabiutkie, więc raczej nie powinno być problemu. Chociaż ta, nie powinno być problemu, a zajączek cię zrekrutuje piętnaście tysięcy i mnie odepchnie, jak zwykle w moim przypadku. Dobrze, mamy tu osiemnaście tysięcy i błagam, niech to wystarczy. No ledwo, trzy tysiące mi zostały, ale zdobyłem. Więc kolejne państwo na literkę B możemy odhaczyć z listy. Teraz pytanie, co następne? Ja się tak przyglądam i niczego nie ma chyba na literkę B, tylko z tym państwem muszę poprawić relację, bo mnie trochę martwi jego rozmiar. Z Mali również. Ciekawostka a propos Mali, jest to, było to jedno z najpotężniejszych imperium w Afryce w historii, a władca Mali do dzisiaj pozostaje najbogatszym człowiekiem w historii. Majątek tego króla Mali to było około czterysta pięćdziesiąt miliardów dolarów obecnych. Nie wiem dokładnie, jaki majątek ma obecnie Elon Musk, czyli najbogatszy człowiek e, obecnie żyjący, ale wydaje mi się, że on oscyluje w okolicach dwustu miliardów dolarów. Wiadomo, że to się tam waha od tego, jak stoją akcje Tesli, no ale wiecie, o co chodzi. No naprawdę, Wielka Brytania mi zajęła Belgię. Nie no, ja muszę odebrać tą Belgię, mimo że mówiłem, że nie podbijam państw, które e, nie istnieją, no ale Belgię bym musiał odbić, no w końcu walczyłem o nią. Taki plama na honorze będzie, jak ja tego nie zajmę. Dobrze, zajmiemy się tym potem. Aktualnie wezmę sobie tutaj dziesięć tysięcy z Afryki i popłyniemy zająć Bermudy, bo o nich jak nic zapomnę. Dobra, mamy to. No to od razu Bahamy jeszcze, bo też zapomnę, jak nie zajmę. Potem będziecie pisać komentarze, że nie zająłem. Okej? Mamy to również. Ty, tu jest w sumie jeszcze Belize, też jest na literkę B. To dawaj, nie wiem, czy mi osiem tysięcy wystarczy. No ale do odważnych świat należy, zobaczymy. Belize, błagam cię, bądź pokorne wobec mnie. O, udało się. Elegancko. Kolejne państwo na literę B zajęte. To od razu poprawiam relację z Meksykiem, bo Meksyk jest gigantyczny po prostu. Karaibów to jest chyba jeszcze wszystko, a nie, jest jeszcze Barbados chyba. Tutaj jest Barbados. Dobra, to Barbados sobie też zajmiemy. To już chyba będzie wszystko z Karaibów. Potem będzie trzeba się wbić w Amerykę Południową. Tam są najtrudniejsze państwa.
Mam na myśli Brazylię i Boliwię. Ale do tego będzie trzeba przygotować ogromną armię, bo wbijać się przez te dżungle to jest jakaś masakra. Oglądałem ostatnio w ogóle na kanale em, Naukowo T V chyba materiał o dżungli tutaj na, na granicy Panamy z Kolumbią. Wiecie w ogóle, że to jest terytorium, którego nie chce ani Panama, ani Kolumbia? To jest bardzo niebezpieczna dżungla, tam żyją groźne zwierzęta, groźne rośliny, e, nie ma tu w ogóle dróg. To jest jedyne miejsce w całej Ameryce Południowej, w której nie ma drogi, bo jest droga z Alaski chyba do Chile. Jest ona przez dwie Ameryki, a to jest jedyne miejsce, gdzie tej drogi nie ma. Bo się tam drogi, bo tam drogi nie da się zbudować, albo nikt jej nie chciał zbudować z jakichś powodów. Te powody są proste. Wcześniej nie byli w stanie, bo nie mieli takiej technologii, a dzisiaj mają taką technologię, ale już nie chcą. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie, jak wyślę sobie ultimatum o wasalizację do Botswany, bo powiem wam szczerze, że nie mam ochoty się przebijać przez te wszystkie państwa, więc sobie to jedno państwo zajmę w ramach ultimatum. Ono nie jest jakieś bardzo silne, ma dwanaście tysięcy ekonomii, więc nie bijcie mnie proszę w komentarzach. E, Trinidad i Tobago mi wypowiedział wojnę i Węgry. Mm, możecie, możecie się uspokoić? Dzięki. A, w ogóle y, Ruscy sobie tu rozebrali Chiny z Koreą Północną. No fajnie, fajnie, ja tu nic nie mam do tego. O nie, jeszcze mi Indie Birmę zajęły. Jak to jest, że te Indie są teraz tak potężne? One miały dwadzieścia tysięcy ekonomii w którejś tam mojej serii. Znaczy w którymś odcinku. Kurde, Bangladesz by się przydało zająć. Pytanie, ile to wojska potrzebuje. Mam trzysta tysięcy oszczędności, to zabuduję cały, cały mój region armii. Będę na sporym debecie, ale spróbujemy podbić coś. Bo kończą mi się państwa na literę B i jest to problem. Dobra, mamy sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. No to taka nieładna liczba trochę, to zwiększymy. siedemdziesiąt dwa. Teraz pytanie, co ja chcę podbić? Mogę spróbować podbić tą Belgię od Wielkiej Brytanii. O Boże, byleby... Jezu, tylko szybko, bo jestem zadłużony jak nie wiem. Belgię się niby udało zająć, ale co z tego, jak ja nie mam punktów, żeby ją odebrać Wielkiej Brytanii, poza tym ona się w życiu nie zgodzi. Najpierw to muszę zadłużenie spłacić, dopiero potem mogę myśleć o jakichkolwiek negocjacjach z Brytolami. Botswana chce deklaracji niepodległości, Botswano, błagam cię, opamiętaj się trochę. Dobrze, Belgia, o, znaczy jaka Belgia? Wielka Brytania oddała mi tu dwie prowincje, więc pysznie. Tu w ogóle chyba jest Burkina Faso, więc gdzie ona jest? Hm, chciałem ją podbić, a tu jej okazuje się, że jej nie ma. No dobra, trudno. Burkiny Faso nie ma, to nic na to nie poradzę. Podbijemy inne państwa na B. Co tu jeszcze istnieje na B? Oprócz Bangladeszu. Pozwólcie, moi drodzy, że zajmę sobie Sri Lankę, bo potrzebuję mieć kraju, z którego będę mógł rekrutować wojsko na e, Bangladesz. No mamy to. Mogę zaanektować całą, więc świetnie. I od razu to wam powiem, co tu robimy. To budujemy farmy, bo muszę mieć tu naprawdę ogromną populację na tej Sri Lance. Dobra, zająłem sobie jeszcze Bahrajn. Wiele mi to nie pomoże, ale zawsze coś. Istniał na mapie, no to musiałem go zająć, tak? Dobrze, zebrałem tu na Sri Lance pięćdziesiąt sześć tysięcy i oby mi to wystarczyło do zajęcia Bangladeszu. Chociaż prawdę powiedziawszy, to wątpię, że to się uda. Ale spróbuję. Jezu, ile? dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy ekonomii? Czy was już coś boli? pięćdziesiąt siedem tysięcy prowincji, tu czternaście tysięcy. Czy wy się dobrze czujecie? Proszę cię, oddaj mi tą prowincję, oddajcie mi te dwie prowincje. No pewnie, że mi nie oddadzą. pięćdziesiąt siedem tysięcy. Żart. Jezu, to płynie. Gdzie? Ty, oni płyną tymi czterdziestoma tysiącami gdzieś. Uuu, to jest dobre, bo oni teraz tymi czterdziestoma siedmioma tysiącami gdzieś płyną i nie będą mieli tego w kraju. Dobra, zajmiemy teraz ten Bangladesz może. To pytanie, czy oni będą aż tak głupi. Chociaż wiecie, pewnie sprawa, sprawa wygląda tak, że oni czterdzieści siedem tysięcy z kraju wywieźli, a zostawili w nim sto tysięcy. Wcale bym się nie dziwił, jakby tak było. A oni się desantują mi na Bałkany. Mhm. No to super, teraz nam to wyjdzie. Ciekawe, jak ja to teraz na tych Bałkanach zatrzymam. E, chociaż może nie zajmą tego. No ale ja Bangladeszu też nie zająłem. Mają tu jeszcze trzydzieści dwa tysiące. Matko boska, nie spodziewałbym się tego nigdy, że Bangladesz będzie taki silny. To ten tryb legendarny chyba musi zwiększać tak ekonomię tych państw, bo powiem wam szczerze, że na średnio zaawansowanym nigdy nie widziałem, żeby takie małe państwa miały tyle ekonomii. To wiele wyjaśnia. No o tym mówię, Stany Zjednoczone rzadko kiedy przekraczają dwieście tysięcy, a teraz mają czterysta pięć. Czy mnie do reszty powaliło, biorąc ten tryb? Ten odcinek będzie świetny do oglądania, po prostu cudownie będzie się oglądało to, jak ja się wydzieram. O, jednostki im ubywają. Tak działa wyniszczenie, czy o co chodzi? Czy oni je usuwają? Dobra, Bangladesz, weź zawrzemy pokój, co? To będzie problem, powiem szczerze. E, od razu wam mówię, że możecie sobie zapomnieć, że będę odbijał od Indii Birmę, bo Bi- Indie to jest jakiś po prostu... Nie, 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 nie. Ja się w to nie bawię. To mnie podkusiło z tym trybem legendarnym. Chciałem być cwaniakiem, a ja już to prawie tysiąc tur siedzę. Czy wy to widzicie? Patrzcie, ile Bangladeszowi rośnie na turę ekonomii. Aha, i mi bunty wybuchają. Dobrze, damy tu festiwal, byście się uspokoili. Nie przeszkadzajcie. Kurde, jak ja mam to zająć? Ona traci ekonomię. A, bo z Argentyną walczy. Dobra, to jest dobry moment. Trzeba się wbić Brazylię. Bangladeszu mogę nie zająć, już mogę sobie go odpuścić, chociaż i tak będę próbował, ale jakbym Brazylii nie zajął, to byście mi nie wybaczyli. Brazylio, proszę cię, poddaj się od razu. Najlepiej. Wylądowaliśmy. pięćdziesiąt tysięcy br- Bułgarów ląduje w Brazylii. I teraz daj Boże zająć jak najwięcej prowincji. Jak Brazylia nie będzie się chciała zgodzić na pokój, to się wkurzę i zacznę ją plądrować. Nigdy jeszcze nie plądrowałem w tej grze. Mnie plądrowano, co prawda, ale mówię, jak mnie zdenerwują, to zacznę ich plądrować. Argentyno, ty tam atakujesz od południa? Bardzo dobrze. Chcesz sojusz? Nie chcesz. Ale atakuj od południa. Razem wykończymy tą Brazylię. Wspólnymi siłami pokonamy brazylijski, południowoamerykański imperializm. Nie mogło być zbyt pięknie i oczywiście wojnę wypowiadają mi Niemcy, z którymi ja chyba nie graniczę. Bogu dzięki nie. Tylko proszę, Niemcy, zgódźcie się na pokój od razu. O nie, ja graniczę jednak z nimi przez Białoruś, o Jezu. Ja nie mam jak tego bronić. Trudno, niech zajmują to. Zajmujcie sobie to ile chcecie, ja teraz nie mam czasu. Ja teraz zajmuję e, Biało... E, Boże, jaką Białoruś? Brazylię. No to była chyba dobra decyzja, mam pięćdziesiąt pięć procent war score'a, coś mi się wydaje, że wygram z tą Brazylią, fakt, że przegram z Niemcami, ale trudno. Dobra, mamy to. Brazylia może zostać moim wasalem, zająłem jej tyle. No, zgodzić się zgodziła, ale co z tego? Po pierwsze ma wojnę z Argentyną, po drugie ja mam wojnę z Niemcami, której nie jestem obecnie w stanie wygrać, bo nawet nie mam hajsu. Ech, nie wiem jak to się skończy. Argentyno, weź sobie od tej Brazylii co chcesz i daj nam święty spokój. Dziękuję.
Two thousand years later.
Bo musiałem oddać e, całą Litwę i pół Białoruś Niemcom. No Litwę to mogę im oddać, ale Białoruś będę musiał odbić. No ale przynajmniej Brazylię anektowałem. Teraz jeszcze tylko Boliwia, no i ten Bangladesz cholerny jeden. Nie wiem jak ja to zdobędę i nie wiem jak ja zasymiluję Brazylię. Nic, pozostało mi się modlić, żeby broń Boże mi nikt teraz wojny nie wypowiedział, bo będzie po mnie. Mówię o tym, żeby mi nikt wojny nie wypowiedział, a tu już Włochy się we mnie wbijają i jakiś... Co to jeszcze jest? Paragwaj, nie! Dobra, ty, robimy manewr. Szybko, ta taktyka, mówiliście w komentarzach. Wyzwalamy jakiegoś wasala, bo ja nie, nie wyrobię. Dobra, wasal uwolniony. On mnie tu zabezpieczy przed tym Paragwajem. Nawet nie wiecie, jak się boję teraz klikać tury, żeby mi ktoś nagle wojny nie wypowiedział. Oho, Gujana francuska teraz mi wojnę wypowiada, pewnie. O nie, ona przecież ze mną graniczy. Jezus Maria, nie. I ona ma pięć tysięcy wojska, skąd? Jezu, nie. Dobra, Gujana francuska zawarła pokój, już jej tą jedną prowincję oddałem, niech będzie. Jezu, Włochy się desantują na Brazylię, czy wyście oszaleli? Paragwajem mamy pokój, jest okej. Teraz z Włochami, proszę was, mamy pokój. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Okej, udało się ustabilizować Brazylię, jestem w szoku normalnie. Wydałem na to miliony pieniędzy po prostu, ale jest. Udało się. To możemy, myślę, anektować teraz tych moich wasali, co tu stworzyłem.
Dobra, mamy Boliwię. Teraz został mi praktycznie tylko ten cholerny Bangladesz. Oho, Bangladesz nie zgodził się na zostanie moim wasalem i wypowiedział mi wojnę. Jezus, serio? czterdzieści siedem tysięcy żołnierzy Bangladeszu ląduje w Brazylii? Jak ja mam to wybić? Ja już się śmieję, bo nie da się po prostu. O, zobaczcie, zdesantowałem się trz- dziesięcioma tysiącami na Bangladesz i on ma sto piętnaście tysięcy. Nie, to jest nierealne. Ja go nie podbijam. Moi drodzy, jeśli chodzi o wykonanie tego challenge'u, to wyszedł on tragicznie, ale i tak wam ten odcinek opublikuję, żebyście mieli z czego się pośmiać. Em, powiem wam, jaki błąd zrobiłem. Błędem było to, że wziąłem ten tryb legendarny, miałem z nim złe doświadczenie, myślałem, że się niewiele zmienia, a tu proszę bardzo, jak się zmienia. Malutka Serbia ma sto siedemdziesiąt tysięcy ekonomii i powiedzcie mi, jak ja mam to pokonać? Jakim cudem mam to pokonać Bułgarią? To jest nierealne. Jeszcze mi Bangladesz zjadł kawałek Brazylii. Podbiłem wszystkie państwa na literę B, jeśli, które istnieją obecnie na mapie. Co prawda Niemcy mi zjadły trochę Białorusi, ale już sobie to odpuszczę. No Brytania mi zjadła Belgię, ale to nie była moja wina tak naprawdę. Odebrałem jej dwie prowincje. Bangladeszu przykro mi, nie jestem w stanie podbić. Ta Bułgaria nawet nie jest w stanie posiadać takiej armii, jakiej ja do tego potrzebuję, bo Bangladesz ma dwieście tysięcy, ja nawet takiej, nie, ja nawet sto tysięcy nie mogę utrzymać. Nie wiem jakim cudem. Więc mimo wszystko na tym sobie zakończymy ten odcinek. Nie wiem, czy on wam się spodoba, czy nie, no ale mówię, opublikuję, żeby było trochę śmiania. Mam nadzieję, że kolejne odcinki będą lepsze i bardziej wam się będą podobały. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć.